Technologie informatyczne zadomowiły się praktycznie we wszystkich dziedzinach życia. Można stwierdzić, że żyjemy w świecie informacji. Stosowanie coraz nowszych rozwiązań informatycznych to warunek rozwoju i szansa na przezwyciężenie ekonomicznych i technologicznych zapóźnień. W programie udowodnimy, że w województwie podkarpackim ten sektor gospodarki rozwija się bardzo prężnie. Odwiedzimy Politechnikę Rzeszowską, która jest kuźnią kadr dla szkół i przedsiębiorstw informatycznych. Pokażemy innowacyjne rozwiązania informatyczne działające w Urzędzie Marszałkowskim, który może być przykładem dla innych. Oraz zajrzymy do Asseco Poland, jednej z 5 największych firm informatycznych w Europie. Samorząd Województwa Podkarpackiego w ramach projektu systemowego służącego wdrażaniu regionalnej strategii innowacji podjął prace, których celem jest zbudowanie sieci współpracy pomiędzy innowacyjnymi przedsiębiorstwami a naukowcami. Do tego konieczny jest jednak skuteczny system komunikacji, który zapewni sprawny przepływ informacji, wiedzy, innowacji oraz nowoczesnych technologii między sektorami nauki i gospodarki, a także instytucjami pośredniczącymi i administracją publiczną. Umożliwi to regionalny system innowacji. Jego podstawą będzie nowoczesny system informatyczny, którym będzie zarządzać Urząd Marszałkowski Województwa Podkarpackiego.
W województwie podkarpackim istnieje bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o potencjał informatyczny. Z czego to wynika? Wynika z tego, że mamy dobre uczelnie, kształcimy dobrych matematyków, dobrych fizyków, dobrych pedagogów mamy, jeśli chodzi o nauki po prostu ścisłe, a informatyka jest to inżynieria, ona wymaga po prostu dobrych podstaw. Żeby osiągnąć sukces w informatyce, naprawdę trzeba i talentów, i poważnej pracy. Dlatego też te wszystkie uczelnie, które tutaj działają, w tym, ja to nazywam taki trójkąt, Politechnika, uczelnia prywatna, WSIS, uniwersytet, stworzą pewien trójkąt przepływu po prostu wiedzy, ale różnorakiej wiedzy.
W województwie podkarpackim działa ponad 2700 firm z obszaru technologii informacyjnych i komunikacyjnych. Największą jest duża spółka giełdowa Asseco, działająca w układzie międzynarodowym. Poza nią istnieje wiele podmiotów zatrudniających od kilku do kilkuset pracowników. Część z nich zrzeszyła się w Stowarzyszeniu Informatyka Podkarpacka, które realizuje projekt Rozwój klastra informatycznego firm wschodniej Polski. Stworzenie form współpracy międzyregionalnej umożliwi m.in. zakupy nieopatentowanej wiedzy technicznej, opracowanie strategii i tworzenie baz danych.
Dobrze się dzieje na Podkarpaciu, że powstają klastry, że rozwija się lotnisko, że będziemy mieli dodatkową płytę, że droga S19 skrzyżuje się z autostradą, bo proszę zobaczyć, wszystkie zjawiska w skali makro i mikro będą po prostu tutaj nas rozwijać. I ten pion IT, on to musi wszystko obsłużyć. Dlatego i uczelnie muszą po prostu zadbać już w tej chwili o to, żeby troszeczkę nawet tą kulturę wykształcenia po prostu troszeczkę zmieniać na różnych poziomach. Po prostu musimy powrócić do czasów, kiedy matematyka, fizyka, nauki ścisłe były po prostu ważne.
Katedra Informatyki i Automatyki na Politechnice Rzeszowskiej w tym roku świętuje 25-lecie istnienia. Ponad połowa z prawie 30 pracowników naukowo-dydaktycznych jest skupiona w zespołach badawczych zajmujących się systemami sterowania i wizyjnymi, inżynierią mikroprocesorową oraz sztuczną inteligencją. Pozostałe osoby pracują w mniejszych grupach, zajmując się sieciami komputerowymi, systemami operacyjnymi, drążeniem baz danych, grafiką i animacją komputerową oraz robotyką.
Mimo że 15 lat kształcimy informatyków, to grupa informatyków jest najliczniejszą, najbardziej popularną kierunkiem kształcenia w regionie i stąd mamy tak duży nabór. Częściowo jest to kształcenie bezpośrednio osób, które przychodzą na Politechnikę Rzeszowską na studiach pierwszego stopnia inżynierskich, a częściowo są to osoby, które przychodzą do nas na drugi stopień magisterski ze szkół, wyższych szkół zawodowych, których kształcenie się odbywa tylko na pierwszym stopniu.
Katedra dysponuje 10 laboratoriami i pracowniami połączonymi własną siecią komputerową. Ponad 150 komputerów umożliwia studentom pracę indywidualną. Prowadzona jest również otwarta studencka pracownia internetowa. Sporo tematów prac dyplomowych pochodzi z firm komputerowych i przemysłu.
Istniejące firmy, które funkcjonują w Polsce i działają, ze wszystkimi współpracujemy. Szczególnie z IBM-em i Microsoftem. Mamy tutaj bardzo duże osiągnięcia, jeśli chodzi o IBM, bo to już jest wieloletnia współpraca i wykształciliśmy dla nich wiele kadr. Także przykładowo w oddziale w Warszawie, właściwie w centrali w Warszawie pracuje 8 osób, w oddziale w Krakowie również kilka osób, absolwentów naszego wydziału. I także firmy, które działają może bardziej lokalnie, ale o zasięgu europejskim, chociażby firma Asseco. Również takie firmy jak Zeto. To jest też nasza bardzo szeroka współpraca w zakresie i kształcenia, i współpraca na poziomie naukowym.
Informatyka od 2 lat jest kierunkiem zamawianym. Przez to nasi studenci mają określone, można powiedzieć, profity w związku z tym studenci informatyki. Mają możliwości otrzymania dodatkowych stypendium, które są no, niebagatelna kwota, bo to jest około 1000 zł. Mamy bardzo szeroko zakrojoną taką akcję właśnie dla informatyki, między innymi tutaj nie tylko informatyki, muszę powiedzieć, bo również elektrotechniki, informatyki, elektroniki i telekomunikacji. Mianowicie akcję dla uczniów szkół średnich. Przyjeżdżają do nas na zajęcia, które organizujemy specjalnie poza Politechniką Dziecięcą, która już jest bardzo popularna i w Rzeszowie, i nie tylko.
Spośród 8,5 tysiąca absolwentów Wydziału Elektrotechniki i Informatyki ponad 2,5 tysiąca to informatycy.
I absolwenci kierunku informatyka mogą znaleźć w zasadzie pracę wszędzie, bo zarówno w wysoko zautomatyzowanych firmach przemysłowych, jak i również, no powiedzmy, nawet i w biurach, powiedzmy, turystycznych. To już jest taki, powiedzmy, no, niewielki zaszczyt pracować w biurze turystycznym z wykształceniem inżynierskim, ale jednak, jak również w szkołach, w firmach informatycznych, które już wymieniłem i tam też pracują. No, w Asseco Rzeszów pracuje ponad 50% osób zatrudnionych, to są nasi absolwenci.